A więc Formuła Krajów Socjalistycznych, później zawody Formuły Ister i to, co najciekawsze, Mistrzostwa Europy firm samochodowych, firm turystycznych, a więc startowały tam praktycznie samochody seryjne z niewielkimi przeróbkami silników, a to start właśnie Skód i Ład. Mieliśmy okazję porównać czasy na brneńskim pięknym, pofałdowanym torze, który liczy ponad 10 km. Zawodnicy przejeżdżali trasy w granicach 3,5 do 4 minut. Oczywiście najszybciej jeździły te wozy w trzeciej konkurencji, ale za chwilę zobaczymy te samochody. To jeszcze Skody i Łady, tu brylowali zawodnicy czechosłowaccy, a w przerwie w depo oglądaliśmy wielu kibiców. To już Formuła Ister i rywalizacja pomiędzy zawodnikami NRD i Czechosłowacji. I wreszcie to, na co wszyscy czekali. Wyścigi o Mistrzostwo Europy. Samochody przeróżnych marek, zacząwszy od tych firm najbardziej renomowanych, jakim jest oczywiście Mercedes i BMW, Volvo, po samochody, które dopiero stawiają pierwsze kroki w tych wyścigach, nie wiedzie im się najlepiej. Myślę między innymi o Volkswagenach, Golfach i innych. Faworytami po treningach był zespół Forda. Fordy jadące w tej chwili na czele w karoserii Sierra XR4, potężne silniki i samochody o ogromnych przyspieszeniach, które wykręcały, jak to się w tym języku mówi, na treningach imponujące czasy i średnia prędkość na 10-kilometrowym odcinku była bliska 190 km na godzinę, natomiast najwyższa prędkość na prostej 307 km. Wyobrażacie więc sobie Państwo, z jaką ogromną prędkością pędzą te bolidy i wyobraźcie sobie Państwo cały ten serwis, który przypomina jako żywo Formułę 1, kiedy w ciągu kilkunastu sekund trzeba wymienić 4 opony, kiedy trzeba napełnić bak paliwem. Rywalizacja była niezwykle ciekawa i kiedy na początku prowadziły Fordy, później powoli rysowała się przewaga bardzo szybkich i solidnych samochodów, które na pozór wydają się zupełnie niesportowe. Myślę o firmie Volvo. Dwa wozy tej marki, kierowane przez znakomitych szwedzkich jeźdźców, były nie do pokonania. Jedynie przez moment przewagę objęli zawodnicy na angielskich rowerach, a to zmiana kół w Mercedesie. Mercedes 190E, nowy model, wspaniały silnik. Chodziły te Mercedesy bardzo ładnie, ale musiały ustąpić pierwszeństwa BMW i właśnie wspomnianym wcześniej Volvo.
Znakomita firma BMW wystawiła kilku doskonałych kierowców, między innymi w Mistrzostwach Europy jeżdżą kierowcy Formuły 1 z numerem 10 na samochodzie BMW. Widzieliśmy Austriaka Bergera, który pokazał wspaniałą klasę. Widzieliście Państwo, jak szybko dokonano zmiany czterech opon, napełniono paliwem. A w tej chwili właśnie podczas napełniania paliwem mieliśmy okazję nakręcić pożar. Zauważyliście Państwo, że nagle nie wiadomo skąd buchnął ogień, po prostu tak rozgrzana była rura wydechowa tego samochodu, to Ford Sierra, że podczas nalewania paliwem spadło kilka kropel, pożar, ale na szczęście szybko ugaszony. I to końcowe metry już i zwycięstwa dwóch samochodów marki Volvo, później trzy rowery.